Trzy. O, i wstęga została przecięta.
Europejskie Centrum Edukacji Geologicznej w Chęcinach jest niewątpliwie miejscem, które będzie przyciągało i już przyciąga studentów, naukowców. Obiekt ten wygląda bardzo imponująco, pięknie komponuje się z otaczającą ścianą skalną. Trzeba zwrócić uwagę, że jest to pozostałość górnicza, byłe wyrobisko, tu właśnie kamieniołom Rzepka. Jest znanym miejscem dla wszystkich geologów w Polsce.
Ma być to przede wszystkim baza dydaktyczno-naukowa, czyli tutaj się będą odbywały praktyki studenckie, będą się odbywały szkolenia, kursy geologiczne, będą przyjeżdżali naukowcy, którzy będą chcieli prowadzić badania w Górach Świętokrzyskich. Obiekt jest wyposażony w laboratoria z bardzo nowoczesną aparaturą i chcielibyśmy także tutaj współpracować z przedsiębiorstwami, które działają w takich gałęziach gospodarki, dla których geologia jest bardzo istotna. A więc przede wszystkim przemysł wydobywczy, przemysł materiałów budowlanych, przemysł naftowy i gazowy.
To jest wspólny projekt ze starostwem, z burmistrzem i z powiatem. Chcielibyśmy też skierować tutaj taką ofertę do szkół, bo wydaje nam się, że jak nauczymy dobrze młodych ludzi w szkołach, w gimnazjach, w liceach, może nawet w szkołach podstawowych, takiej nauki o ziemi, prawda, czy geografii szeroko pojętej, to tylko dobrze, bo potem będziemy mieli lepszych studentów i lepszych geologów. Także to jest skierowane do takiej sfery edukacyjno-naukowej.
To jest wyjątkowa wizytówka dla województwa, bo będzie przyciągała i naukowców z Polski i z Europy, ale też będzie pokazywała, że województwo jest dynamiczne, rozwijające się, że to nie jest tylko województwo piękne, ale ma też silną kadrę akademicką, no i pomysły po prostu na rozwój, jeśli współpracuje dobrze z innymi ośrodkami uniwersyteckimi i naukowymi.
Otwarcie Europejskiego Centrum Edukacji Geologicznej zbiegło się z przyznaniem temu obiektowi najwyższej nagrody wśród obiektów użyteczności publicznej. A także jest to wyróżnienie dla architektów przede wszystkim, ale to oznacza, że również wykonawcy mieli tutaj dobrą rękę. 90% energii pochodzi ze źródeł odnawialnych, także jest to, można powiedzieć, takie żywe laboratorium, które pokazuje, że można łączyć te tradycje, historię z nowoczesnością i robi to wspaniale.